O. Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści i witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Gier na serwerze R P G Reav jeden. Otóż, co nie było, co się wydarzyło poza odcinkami? No, udało mi się zrobić Guardiana plus jeden. Niestety nie udało mi się więcej zrobić, bo jak widać musiałem mieć, znaczy nie widać tego. Musiałem zebrać przedmioty. O, tu jest. Oko potwora, flakon życia. No flakonu życia nie mam. To jest to? To jest to. Guardinis, Guardian. Ta. Muszę po prostu parę przedmiotów zebrać z świątyni A O. I to jest pierwsza wędrówka moja w świątyni A O. Jakakolwiek w ogóle się pojawiła na odcinkach. Poprzednie odcinki były wsz-, wszystkie lokacje wokół i tylko ta nie była. Tylko ta nie była pokazana. Jarvan, nie wiem czemu, gość chyba zmienił nick, bo patrzę, że Jarvan cztery stracił skina. Jeśli mi się będzie chciało, co jest oczywiście mało prawdopodobne. Zombie. Jaki zombie? Proboszcz, zarąbi... trzy tysiące? Bijemy go, tylko trzy tysiące proboszcz ma. trzy tysiące proboszcz ma, to go bije, Guardianem se poradzę. No i darmowe eku. trzy tysiące H P za darmo miał skubaniec, nie wierzę. Mm. Jeździu, ale mam mało miejsca w eku. Nie to, Ender Chest. <laughs> Ojej, tu też nie mam miejsca. Smoczy okruch mogę schować. Tu nie mam miejsca, diaksy. Jakbym se poukładał trochę W B. Okej. To trochę mi się zmieści. Najwyżej resztę się wyrzuci. Śmietnik, tak, śmietnik. Mam za dużo tych pereł. Strasznie mi one są do niczego niepotrzebne, ale, ale sobie je zostawię. Exp, dusza sobie zostawię. Guardinis plus dziewięć to już nie potrzebuję. Okropny dziennik generała. Mm, złoty pył. Chlebka sobie jednego skasuję. Tak. Ender chest to se schowam. To se zaraz zużyję. Ale se wezmę na początek boski hełm. Ojeju, gdzie on jest? Gdzieś w moim akule, gdzie? O, jest, dobra. Dźwięków nie mam. Ciekawe dlaczego. No trudno, dogram najwyżej dźwięki. A rzeczywiście nie, nie słyszę dźwięków żadnych. Może to tutaj, w tym. No trudno, w następnym odcinku będą już dźwięki normalnie.
Okej, twarz rycerza zamontujmy. Mm, to w ogóle samorodek złota, po co mnie to? Wyrzućmy to. Kilof potrzebny jest do questa, sobie go zakończymy potem. Dusza proboszcza, to idźmy, odwiedźmy, zobaczmy, co tam w ogóle mamy. Teoretycznie powinien zabić A O i będę miał działkę. Oczywiście po odcinku, no bo nie mogę sobie wchodzić z odcinka na, z, na odcinku z jednego konta na drugie. Byłoby to zbyt słabe. Dobra. Ładunek wybuchowy. No trudno, na razie odwiedźmy Source City. Nie ma miejsca tu de facto. Nie mam nigdzie miejsca. Omyg, esencja odbicia, to mi się nie przyda nawet. Ale to jest ciężko zdobyć. Ale nie ma tu i tak maga żadnego, no trudno, wyrzućmy to. To też wyrzućmy, nie będę z tego korzystał. Złoty pył, tu, tutaj te perły se wrzućmy. O, zwój przekleństwa będzie mi potrzebny, chyba, nie wiem, w sumie nie pamiętam. Nie, nie będzie mi potrzebny, no dobra, trudno. Bloki diaksów. Mak, dobra, to se wyrzućmy. Hops, hops. Pisałem do tego gościa już pięć razy, jak wyłączyć combat log. Niech się teraz zastanawia. Szkoda, że tu nie zapomniałem sobie dodać uprawnień administratorskich na banowanie, bo ten gościu mnie naprawdę wkurza. Wykorzystał błąd do własnej korzyści i się ze mną sprzeczał, że nie może założyć dalej przedmiotu, mimo tego, że wykorzystał błąd, bo był na pluginie problem. Co to te błąd? I dalej nie rozumie. Nie, nie, ja się będę tego denerwował, to nie ma sensu. E, temp ban? Nie mogę, szkoda, abym go pocisnął od razu. No jakby dotyk proboszcza mi dropnął, to by nie było tak źle. To jest jeden z lepszych itemów. Co mi dropnie? E, jakieś syfy. Jezu, to jest syf. Nie. To jest syf, to mi nawet się nie, nie przyda. Lodowy kryształ. Jest lodowy kryształ. Pięć lodowych kryształów. To jest takie shit. Nie chcę tego, to mi się do niczego nie przyda. Se wykonamy zadanie u pivota. Bo możemy. Biblia też mi się do niczego nie przyda. To jest ulepszę, że jak będę potrzebował, to se ulepszę. Dobra.
Guardinis, tak, Guardian. Dobra, wobec tego lećmy. Miecz grozy plus sześć już jest, widzę, że słabszy, ale ma looting. Zobaczymy potem, czy będzie lepszy, czy gorszy. Hmm, tak, mieliśmy iść do Pivota. To jest dość znana osoba, jeśli chodzi, i przynajmniej beta testerzy znają tą postać bardzo dobrze. To było rok temu, kiedy gościu zgrifował spawn. Admin, który miał tam ta swoje konto adminowskie, na które on się włamał, został już dawno pocię-, pociśnięte. Tak, to jest podobny skin do tego, który miał na początku, tylko no z tym, że nie miał takiego śnieżego, śnieżnej czapki. Uwolnij Pivota. Psst, pomożesz mi? A o co chodzi? Chcę uciec z więzienia, potrzebuję do tego najbardziej epickiego narzędzia w Minecraft. Drewniany kilof. Wypada z bossa proboszcz. I mnie wyzwał jeszcze. Okej, trzymaj. Tak, uwolnię się. Ej, co jest? To nie działa, dlaczego? Fuck, zapomniałem. Kuboid. No tak, Pivot był taki tępy, żeby nie szcza-, nie, możliwe, żeby się nie szczaił, jeśli chodzi o kuboida. Dostaliśmy jakiś shit. Ziarna kakaowe, tak? Proch i dziesięć expa. Czyli totalny shit dostaliśmy. Trash. Dobra. E, to jest w ogóle nasz znany kolega. Jego zadanie polega na tym, żeby dostarczyć mu żarcia. Dużo żarcia. Ale nie powiem co, co więcej. Bo to byłby zbyt duży spoiler. Dobra, y, mamy trochę miejsca w E Q, możemy lecieć do świątyni A O. O, Chunk się nie wczytał, dobra, już się wczytał. I tak, to jest świątynia, w której myślisz, że masz O P E Q, jak, jak na przykład ja. No nie, no ja mam takie średnie, nie? To jest w miarę spoko. No miecz jak miecz, nie ma takie słabe, nie jest taki słaby, ale myślisz, że jesteś O P, masz coś plus dziewięć i tak dalej. Wchodzisz tu i się dowiadujesz, że jesteś nikim. A właśnie, yy, bo wy tego nie widzieliście. Ja to znam na pamięć de facto, ale fajnie było wam pokazać. Wejście do tutaj, ścieżka miłości. Świątynia, starożytna świątynia, wymagany poziom setny. Tu gdzieś taki pierdut napis, to już droga bez powrotu. Czy jesteś gotowy to wszystko zakończyć? Karamos dał mi kiedyś szablon, a ja to tak zostawiłem. Bo lepiej to brzmi niż pierdut. Trzy próby albo... Mm, mm, proste. Jestem gotowy, aby iść dalej. Pierwszą próbą jest próba klucza? Dlaczego? Pierwszą próbą jest próba parkura. Ja, no tak, bo ja mam przecież na scoreboardzie zrobione. No to akurat o tyle dobrze, nie będę musiał robić parkura. Wy i tak musicie go robić, więc... A, bo tak, to jest taki klucz, połamany starożytny klucz. Muszę wydropić prawidłowy starożytny klucz.
Jeszcze mi nie dropnął prawidłowy starożytny klucz. No i tu jest dość O P walka z nimi. Czekaj, ci chlebka. Daj mi chlebka. Otóż jest taki bug, że jeśli trzymasz przedmiot w ręku, a on ma jakiś I D, to może się zepsuć. Na przykład chleba mi teraz skurczybyki na-, nie dadzą zjeść, bo on, bo plugin chce naprawić mi ten chleb. Tak bardzo naprawić, tak bardzo się czuję doceniony, na, naprawiony przez plugin. <gasps> Starożytny klucz wydropił. Tak, jest starożytny klucz prawidłowy. E, nie, Rysiek. Rysiek, antyczna skamielina. Aby przejść do kolejnego pomieszczenia, przynieś mi antyczną skamielinę. Trzymaj. Jesteśmy w świątyni A O. Tu mamy Ender Chest, jakby ktoś coś potrzebował schować, przechować i tak dalej. To można wyrzucić. A to się zaczyna świątynia. Pamiętacie tę świątynię z trailera? Tak, to jest ta świątynia. Tam wszystko leciało na jednego hita. Zobaczycie, co się stanie, jak dopadną mnie skurczybyki. O, odbił mój atak, tłusto i znowu głodny. Jezu, ten głód to jest najgorsze. Żryj! O, no i nie zeżarł, bo zostałem zaatakowany. Fakt, że nie dostałem obrażeń. No żryj tego chleba! No, zeżarłeś w końcu. Moby mają po tysiąc pięćset H P, więc przynajmniej jest wesoło. A ja przyszedłem tu w jednym celu, na pewno wydropić jakiś E Q na setny poziom. I jestem zaraz martwy. Nie, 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 zostawcie mnie. O, buty mi dropły jakieś. Buty odbicia chyba coś tak czuję. Zostawcie mnie, nie. O, to ma więcej H P regen. Nie zostaw mnie, kolega. Dobra. Gonkła z dwadzieścia pięć do stu pięćdziesięciu. Mój, bo moja bra-, Jezu, ile to ma buffów? piętnaście health regen. To, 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 to jest lepsze do leczenia. To sprzedam komuś. To jest lepsze do leczenia. P V E, Damage Modifier, X P Bonus. Buty odbicia. Moje armor cztery, tam armor osiem. No to są i tak sto procent lepsze niż moje. To wyrzucę, bo to jest shit. O, głowa Ezota. Dobra, zjedzmy chlebka. Chlebka, chlebka, chlebka. Okej. Dobra, piętnaście. Ile mam z tym? Ile stats? pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć. dwadzieścia sześć. O, mniej life regen z tego co widzę. Oj, czkawka mnie dopadła. Dobra, tam są moby, które się zrespiły. Ojeju, ile ich tu jest. Nie wiem, co jest lepsze do walki z nimi. O, krzykacz za nimi stoi. Gorzej jak wybuchnie, to wtedy będę miał przesrane. Dobra, jakieś sety tam podropiły. Dobra, nie mam miejsca w eku. Trzeba spadać. Dobra, to ma więcej life regen.
Dobra. Ukośnik trash. Ten flakon nie wiem, czy jest mi potrzebny. Gonkła, kolejny niebieski, Gazi, nie jestem łowcą, buty życia. Armor pięć procent. O nie, to będzie lepsze. Buława zmory, buty odbicia. Flakon śmierci, flakon życia. Coś tam było mi potrzebne. Gdzie jest Guardian? O, jest Guardian. Przeczytajmy sobie, co jest mi potrzebne. Flakon życia. pięć razy aż. Nadgryziono zepsute ciasto, esencję Kserobalt. Nie, nie dropłem Kserobaltu. Nie, nie dropłem. Przeklęta kość, okrwawione mięso. Dobra. O, coś mnie oślepiło, więc nie wiem, co się dzieje wokół mnie. Przydałaby się jakaś lepsza broń. Bo mimo, że ulepszy... Aha, dobra, bo ja ulepszam sobie tego Guardiana na plus jeden, y, plus dziewięć. To wtedy będę miał jakiś siekał damage. Jest jak ten głód, to żre jak głupi, nie? Mhm. Teraz idźmy po śmietnik. Głowa zmory, Kserobalt, to na pewno. Głowa Kserobalta nie jest. Kserobalt potrzebny mi jest, to nie. Kość nie, esencja nie. Przeklęta kość, o ile dobrze pamiętam, była mi potrzebna. A ten dalej płacze, bo wykorzystał buga i nie ten. I nie ogarnia, o co chodzi w ogóle. Oj, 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 oj. H P trochę regen potrzebuje, odsunąć się. Dobra, mogę walczyć dalej. No przed chwilą żarłeś! Co, co to za pazerna świnia jest z tego bohatera, nie? Co chwilę żarę, nie? Szczerze to ja nic tu nie widzę, walę na oślep, znowu żrę, nie? Jezu, ile można żreć? Jakieś tam ity leżą, ale coś słabe widzę. Nie no, mają... Aha, bo Gongła dalej, jakieś syfy. Hergach, to nie dla mnie, buty A D, więcej damage'a? Czy życie? Mi się wydaje, że damage mi się zbytnio nie przyda w tej chwili. Więc wyrzućmy to.
A czekaj, ja mogę przecież tak stać jak głupi. Przecież oni mi nie zadadzą damage'a. Buty życia się sprzedamy, jakby tak jak... No, sprzedamy. Nie dostanę za to hajsu, ale... O, wybuchł krzykacz w końcu. Tak, i w ten sposób można expić, nie? Bo jest ten bug na cooldowny. Się okazuje, że to jest bug, a nie, że tak ma, ma być. Bo wgrałem nowszą wersję pluginu i nie było tego czegoś takiego. Ale niestety to się wiąże z tym... Zjem tego chlebka? O, zjadłem na spokojnie. Wiąże się to z tym, że moby... Nie było bond to, co jest dość... To jest o wiele ważniejsze niż walka z tymi, niż właśnie ten bug jak dla mnie. Bo gracze mieli za dużo sto... Ole defa dużo. I L S stats. trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent defa będę miał dzięki temu. Nie, czterdzieści pięć. Sobie zostawię na razie. Śmietnik, to wydał śmieci. Herran trzydzieści siedemdziesiąt, nie będę używał tej broni. Choć ma dwadzieścia pięć life regen. Mm. O, to mi się przyda. Jeszcze trochę ich potrzebuję. Nie ma jakiejś lepszej broni. No bo, bo... Aha, bo tutaj same buty będą mi dropić, dobra. Zapomniałem, że tutaj same buty dropią. Niezależnie co bym chciał, to akurat w tym miejscu będą same buty dropiły. Idę gdzieś dalej. Do kserobaltów też trochę. O, kserobalt wyrzuciłem, a jest to ezoteryczne. A, z tego dropi... Na razie nic mi nie dropło z tego. Ruda zepsucia. Niepotrzebne mi to. Ej, ej, ej. Dobra, już zbagowałem się. Już się bałem, że będę musiał coś... Nie, nieźle, dobra. Dobra, to lecimy wokół. Standardowo. Hełmy. Hełmy są do bani, bo już lepsze są przecież te. O, krzykacz. Nie potrzebuję żadnej krzykaczowej tej. O, kserobal... Nie, zmory. Czy jak to tam się nazywa, nie pamiętam. Proch krzykacza, a. To nie, to nie, to nie, to nie, to. Dwimeryt, Mythril, to nie potrzebuję. Buty życia, Johnny. Buty defa, to mam kolejne. Nie potrzebuję tych syfu. Tu nic ciekawego nie dropię. Idziemy jakieś pomieszczenia dwa dalej. Może tu staniemy. O, śmieszny kserobalt, bojowy hełm. A dla wojownika i tak, więc mi to nic nie da.
Łuki dropią. Łuki mi nie są potrzebne. Głowa Herran znowu, buty Herran. To tu też nic nie dorwę ciekawego. To idziemy tutaj. Kserobalt by mi się przydał. O właśnie, Kserobalt. Potrzebuję z pięć sztuk Kserobaltu. trzysta H P im biorę. To nie tak źle, szczerze powiedziawszy. Myślałem, że będzie gorzej. Same takie syfy mi dropią, patrzę. Dobra, to lecą same buciarze. Więc mi się do niczego to nie przyda. Same buciarze. Tutaj jest wyjście, to też nie. Więc przejdźmy się może tutaj. Niebiański gazito, niepotrzebne mi. Przydałby mi się, nie wiem, jakiś smoczy topór, czy... Nie, topór nie, bo ja będę to ulepszał de facto. O, dobra, już mam... Co ty robisz, ziomuś? Odsuń się ode mnie, ziomuś. O, tak lepiej. Kserobalt, flakony. Utwardzony blok, sproszkowane serce demona mam. Oko mam, podflakon mam. Esencję, kseroba, przyklęta kość. Okrwawione mięso. A to już wszystko mam, wychodzi na to. No dobra, bez tego w tym odcinku to już będzie wszystko. Ja se zaraz skoczę ulepszyć w D T broń, pełna plus dziewięć, a na ten moment ja już się będę z wami żegnał i pozdrawiam. Upadł Ezot! Jeju, oślepił mnie aż skurczybyk. O dobra, jest ich więcej, więc mogę być bezpieczny.
You were slain by enemy.